Czy kiedykolwiek miałeś poczucie, że tak naprawdę prawdopodobnie tylko Ty angażujesz się w 100% w ten projekt, a większość osób po prostu gdzieś tam olewa sobie pracę i nie traktuje na poważnie biznesu, w którym tak naprawdę razem budujecie swoją wolność finansową? Więc dzisiaj właśnie odpowiadam na pytanie, jak zmotywować mój zespół do pracy, żeby zaangażowali się do działania dokładnie tak jak ja. Witam Cię na moim kanale na YouTubie, nazywam się Klaudia Stawiarska i jestem trenerem biznesu online i network marketingu i dzisiaj właśnie z serii Questions i Answers odpowiem na jedno z najczęściej zadawanych pytań, czyli jak zmotywować mój zespół do pracy. Więc dzisiaj chciałabym się z Tobą podzielić dwoma takimi ważnymi strategiami, w jaki sposób tak naprawdę możesz zmotywować swój zespół do działania. I teraz jeszcze zaczynając w ogóle odpowiedź na to pytanie, chciałabym Ci uświadomić, że branża marketingu sieciowego to jest taki właśnie biznes, w którym rekrutujesz ludzi, którzy są niezależni. Oni sami tak naprawdę decydują, co będą robić i sami zdecydują, czy będą w ogóle chcieli działać według Twojego systemu. Więc tak naprawdę do końca nie masz kontroli nad ludźmi, których zrekrutujesz, ponieważ niektórzy być może będą mieli swój sposób na działanie w tym biznesie, ponieważ ten biznes jest niezależny, tak? Każdy tutaj tak naprawdę zaczyna go od zera, budując całą swoją sieć dystrybutorów i sieć klientów indywidualnie. Więc właściwie co ja proponuję Ci robić na pewno z każdą osobą, którą zaczynasz w ogóle swój biznes, to ustalenie kilku takich warunków współpracy waszej, jakby takich zasad, w jaki sposób będziecie się komunikować, ale też właśnie w jaki sposób będziecie działać, na ile ta osoba się zaangażuje, na ile będzie po prostu chętna duplikować Twoje działania i na ile będzie nauczalna. Twoim głównym tak naprawdę celem jest zapytać tą osobę, czy w ogóle jest nauczalna i czy da się prowadzić, na ile się będzie dała prowadzić i ustalić również takie kwestie na samym początku właśnie, jakimi są jej cele, tak? Czyli zapytać ją, co ona chce osiągnąć z tą firmą, ile ona chce zarabiać, w jakim czasie chce to osiągnąć, jak będzie się angażować na co dzień, tak? I po prostu zapytać ją, jak bardzo poważnie traktuje ten projekt. Więc tak naprawdę tutaj wynajdujemy jej cele oraz znajdujemy jej dlaczego, tak? Czyli dlaczego ona tak naprawdę się angażuje w ten projekt, takie emocjonalne argumenty, które będziesz mógł później używać do właśnie motywowania tej osoby do pracy, tak? Ponieważ każdy w tym biznesie ma swoje gorsze dni i kiedy Ty jesteś takim liderem, który wspiera swój zespół, Możesz właśnie przypomnieć o takich jego jakby początkowych motywach, dlaczego on w ogóle zaczął ten biznes, tak? Więc dlatego to jest takie ważne, żeby już na samym początku ustalić ze swoim partnerem biznesowym dlaczego i żeby Twoi partnerzy biznesowi dokładnie robili to samo ze swoimi liderami, tak? Czyli ludźmi, których oni rekrutują i dokładnie w ten sam sposób ich motywowali, czyli ich tak naprawdę własnym motywem. Jeżeli Ty tego nie ustalisz na samym początku działania, kiedy on jest pozytywnie nastawiony, ma dużo emocji, jest bardzo taki nakręcony wręcz, no to później nie będziesz miał właśnie tych argumentów, które możesz używać właśnie w trakcie działania, kiedy on ma właśnie te spadki, że tak powiem, swojej efektywności. Ważne jest również, aby uświadomić tą osobę, że będą również trudniejsze dni, że będzie ciężko, że nie zawsze będzie szło gładko i tak dalej. I po prostu zapytać ją, jak chcesz, żebym w tym momencie reagowała, tak? Jak chcesz, żebym Ciebie motywowała? Czy chcesz, żebym do Ciebie zadzwoniła? Czy chcesz, żebym o czymś Ci przypomniała? Czy chcesz, żebym Ci w czymś pomogła, wsparła? Czy mam Cię zostawić w spokoju? Czy potrzebujesz przerwy? I tak dalej. Więc warto tutaj zapytać tą osobę, jak Ty masz reagować, kiedy ona ma właśnie takie dni spadku motywacji. I oczywiście zapisać sobie gdzieś taką notatkę, żeby później Ci się nie pomyliło, z kim co ustaliłeś. I oczywiście wykorzystywać to w tych momentach, kiedy Twój zespół nie jest zmotywowany i tak naprawdę do każdego trafi coś innego. To nie będzie tak, że jeden jakiś taki bodziec zadziała na wszystkie osoby w Twoim zespole, ponieważ każdy ma inny, jakby taki właśnie, taką inną wewnętrzną motywację, która go tutaj tak naprawdę sprowadziła do tego biznesu. Więc drugim sposobem, jaki bym Ci zaproponowała, oprócz tego, że motywujesz każdego indywidualnie, żeby zmotywować również właśnie zespół do pracy. Więc w jaki sposób możesz to zrobić? Ja powiem szczerze, w moim doświadczeniu próbowałam różnych sposobów, między innymi robić różne takie konkursy, takie jakby zawody, taką zdrową rywalizację między uczestnikami, tak? Osób, które są zaangażowane w moim zespole, tak? I tutaj dawałam różne takie małe nagrody. Oczywiście samo wyróżnienie później takiej osoby, że jest to top recruiter, czy jest to osoba, która po prostu najwięcej zrobiła w danym miesiącu, to już było samą nagrodą w sobie, kiedy to mogłam ogłosić publicznie wśród całego mojego zespołu. Natomiast również właśnie proponowałam takie nagrody, powiedzmy jakąś książkę na przykład, tak? Czy jakiś voucher na przykład. Nawet zrobiłam kiedyś taki konkurs dla liderów, którzy mają już swoje większe grupki, że lider, który ze swoją grupą zdobędzie jak najwięcej osób w danym miesiącu, otrzyma ode mnie voucher na spa. Więc ja sponsorowałam te nagrody, żeby ich bardziej zmotywować, ale było to efektywne, ponieważ rzeczywiście osoby wtedy całym teamem się angażowały, tak?
I tutaj ważne jest, żeby dobrze przemyśleć oczywiście tą strategię. Możesz zrobić różne jakby takie pomysły na nagrody dla tych osób. Nie muszą być to pomysły, które musisz gdzieś tam finansować. Mogą być to takie właśnie nagrody, jak na przykład zorganizowanie jakiegoś szkolenia z jakimś liderem z zewnątrz, tylko indywidualnie dla tych osób, czy jakiś dodatkowy support, wsparcie, jakiś ekstra czas, który możesz poświęcić tym osobom, czyli takie właśnie wartości, które będą dla tych osób ważne, tak? Więc tutaj polecam Ci przemyśleć też taką strategię motywowania zespołu, gdzie robisz jakiś konkurs w danym miesiącu, kto ile zrekrutuje osób lub kto awansuje. Możesz to zrobić na podstawie jakichś punktów, które przyznajesz za daną aktywność, tak? Za to, że ktoś przeprowadzi prezentację albo że ktoś właśnie pomoże osobie w swoim zespole awansować i tak dalej. Możesz wymyśleć różne takie sposoby na po prostu wynagradzanie tych osób punktami i później właśnie wynagradzanie ich jakąś nagrodą, powiedzmy fizyczną, tak? Więc to są różne takie naprawdę sposoby, które możesz zastosować do motywowania Twojego zespołu, ponieważ no, to jest taka wtedy budzi się zdrowa rywalizacja między ludźmi i oni gdzieś tam zaczynają bardziej współpracować ze sobą, ale również zdrowo rywalizować, tak? To też ich nakręca, motywuje między sobą. I co jeszcze bym chciała Ci tutaj powiedzieć? Generalnie to takie dwie strategie, tak? Podejście indywidualne i podejście grupowe, jeśli chodzi o motywowanie całego zespołu. Natomiast pamiętaj, że zawsze w Twoim zespole będzie 20% osób, które będą działały naprawdę mega intensywnie, a 80% osób to będą albo klienci lub osoby, które gdzieś tam, dystrybutorzy, którzy gdzieś tam po prostu działają od czasu do czasu, że tak to nazwę, lub po prostu bardzo, bardzo mało, tak? Gdzieś tam nie angażują się tak, jakbyś Ty tego na przykład chciał. Więc to jest właśnie ta zasada Pareto, gdzie po prostu 20% daje nam 80% wyniku i ja Ci proponuję właśnie skupiać się w większej mierze, więcej swojego czasu poświęcać właśnie tym 20% osób, które w Twoim zespole są rzeczywiście zaangażowane, bo oni właśnie zrobią dla Ciebie 80% wyniku, tak? A te 80% osób, które są mniej zaangażowane, one dadzą Ci 20% wyniku. Więc dlatego to jest takie ważne, żeby skupiać się na tych złotych statkach, jak to mówi Don Faile w swoim książce 45-sekundowa prezentacja, która odmieni Twoje życie, gdzie po prostu dajesz swoją energię tym ludziom, którzy rzeczywiście są zaangażowani, zmotywowani i chcą osiągać, a nie tracisz energii na ciągłe jakby przekonywanie i ciągnięcie ludzi, którzy gdzieś tam sami nie są zmotywowani. Bo jeżeli on sam nie jest zmotywowany i nie jest do końca przekonany lub gdzieś tam po prostu nie traktuje na 100% poważnie biznesu, no to nie ma żadnej siły, żebyś Ty go w jakiś sposób zmotywował, żeby on działał, tak? Po prostu on musi poczuć to wewnętrznie. Dlatego mam nadzieję, że dzisiejsze wskazówki pomogą Ci w tym, jak motywować swój zespół do pracy i w jaki sposób właśnie ich mocniej zaangażować. Tutaj też to jest bardzo ważne, żeby mieć od samego początku procedury, taki system działania, który daje ludziom właśnie taki gotowy przepis działania, bo często ludzie nie działają, bo nie wiedzą, jak mają działać, tak? Po pierwsze nie wiedzą, po co działają i nie mają swojego dlaczego. A jeżeli mają swoje dlaczego i mają swoje po co, to nie wiedzą, jak mają działać, tak? I często nie wiedzą, od czego mają zacząć i tak dalej, więc naszym też zadaniem jest pokazać im tą drogę, żeby działali dobrze od samego początku, prowadzić ich krok po kroku, aż się usamodzielnią. I tutaj polecam Ci naprawdę moje szkolenie, jak prowadzić mistrzowski zespół w MLM, żeby była duplikacja. Tam bardzo, bardzo dużo wskazówek daję, w jaki sposób ja od zera zbudowałam swoją tożsamość lidera oraz jak właśnie poprowadziłam swój zespół poprzez prowadzenie regularnych sesji strategicznych, regularnych szkoleń oraz tego, jak wprowadziłam system duplikacji w moim po prostu zespole. Więc polecam Ci to szkolenie, również polecam Ci filmik, który nagrałam jakiś czas temu na YouTubie odnośnie jak prowadzić zespół online, w jaki sposób się z nimi komunikować i tak dalej, żeby właśnie też tą motywację utrzymywać. No i jeszcze na koniec taka wskazówka, bym Ci powiedziała, co jest bardzo dużą motywacją dla naszego zespołu, to jesteśmy my sami, tak? Czyli nasze własne działanie. To, jak bardzo Ty jesteś zaangażowany i jakie Ty wyniki robisz, ile Ty ludzi rekrutujesz, ilu ludziom Ty pomagasz awansować i tak dalej. Pamiętaj, że Ty jesteś wzorem dla ludzi, którzy cały czas Ciebie obserwują, patrzą na Twoje działanie i to ich inspiruje, tak? Jak widzą, że Ty na przykład zrekrutowałeś w jednym miesiącu 5 osób, no to mają motywację, żeby też rekrutować, tak? Jeżeli widzą, że Ty nic nie robisz i liczysz tylko na to, że zespół będzie działał i będziesz zarabiać pieniądze, no to ludzie też nie są zmotywowani, tak? Więc pamiętaj, że to wszystko idzie od lidera w dół. Jak ludzie widzą, że Ty działasz, to oni też działają. Jak widzą, że Ty nie działasz, to oni też nie działają. Dlatego to jest też ważne, żeby dawać bardzo dobry przykład osobom w naszym zespole, naszym własnym działaniem. I tak jeszcze na koniec powiem Ci taką małą <laughs> ciekawostkę, że kiedyś usłyszałam na jednym ze szkoleń, na którym byłam, takich offline'owych z mojej firmy, lider ze Stanów wypowiadał się, że po prostu w jego zespole zawsze było tak, że to, co zrobił on, ludzie zrobili 50% tego samego, a to, czego on nie zrobił, no to 100% nie zrobili, tak? Czyli bardzo mi to dało do myślenia, że po prostu okej, czyli jak ja zrekrutuję powiedzmy 6 osób w danym miesiącu, no to ludzie porekrutują po 3 osoby, tak? Jeżeli ja nie zrekrutuję nikogo, to oni też nikogo nie zrekrutują. Więc wzięłam sobie to do serca, że po prostu ja muszę być wzorem, jeżeli chcę, żeby moi ludzie działali. I Tobie też proponuję być takim wzorem lidera, którego inni chcą naśladować, a nie liczyć na to, że oni będą sami angażować się z własnej wewnętrznej motywacji, bo takich ludzi będzie po prostu dosłownie no, garstka, tak? Jakiś 1% być może. Więc mam nadzieję, że te wskazówki Ci pomogą. Daj like, jeśli Ci się podobało to wideo. Oczywiście udostępnij dalej, jeśli uważasz, że ktoś może również skorzystać z tych informacji. No i subskrybuj mój kanał, jeśli jeszcze tego nie robisz. Tymczasem pytanie do Ciebie, być może skomentuj właśnie pod tym filmem, jakie Ty masz sposoby na motywowanie swojego zespołu, żeby właśnie się angażowali. Jestem ciekawa Waszych odpowiedzi. Pozdrawiam Was serdecznie i do usłyszenia w kolejnych filmikach Q&A.